Bardzo często opowiadacie mi Państwo mrożące prawniczą krew w żyłach historie o tym, jakie teksty słyszycie od kierowników podmiotów leczniczych i ich prawników. Teksty te słyszycie dlatego, że mają Was skłonić do tego, żebyście jak najszybciej podpisali umowę przygotowaną przez podmiot leczniczy. Często mówicie mi Państwo na przykład, nie możemy panu doktorowi dać umowy lub wysłać jej e-mailem. Może pan przeczytać i podpisać tylko na miejscu. Gdy słyszycie coś takiego, to absolutnie możecie być pewni, że nie chcą, żebyście na spokojnie przemyśleli treść umowy i na pewno w tej umowie kryją się różne pułapki. Normalną praktyką jest bowiem to, że projekt umowy wysyła się do kontrahenta właśnie po to, żeby on zaproponował przepisy, które są dla niego ważne. Drugim tekstem, który bardzo często słyszycie, jest: nie musi pan konsultować tej umowy ze, ze swoim prawnikiem, ponieważ nasz prawnik to przygotował. Proszę Państwa, to, że przygotował to prawnik podmiotu leczniczego, to najprawdopodobniej oznacza, że ta umowa jest korzystna dla podmiotu leczniczego. Trudno mi sobie bowiem wyobrazić, żeby prawnik podmiotu leczniczego przygotował umowę niekorzystną dla tego podmiotu. Warto zatem ją skonsultować z prawnikiem waszym, żeby zobaczył, czy nie ma tam skrajnie niekorzystnych dla was postanowień. Jak usłyszycie, że to są standardowe postanowienia umowne, to oczywiście są pewne postanowienia umowne standardowe, jak na przykład to, że umowę sporządza się w dwóch egzemplarzach, po jednym dla każdej ze stron. Ale proszę Państwa, równie często jest to nieprawdziwe stwierdzenie, ponieważ w umowach rzadko kiedy merytorycznie są standardowe postanowienia. Jeżeli słyszycie, tego przepisu nie można zmienić, to generalnie rzecz ujmując, sytuacja, w której w umowie kontraktowej lub w umowie o udzielanie świadczeń zdrowotnych nie można zmienić jakiegoś przepisu, jest równie rzadka jak choroba Takayasu. Jeden przypadek na milion. Mogę zatem śmiało stwierdzić, że taka informacja to w istocie dezinformacja. Na koniec krótka refleksja. Obsługuję prawnie i podmioty lecznicze, i duże praktyki, i małe praktyki, i szpitale, i przychodnie. Zawsze, gdy nawiązujemy współpracę z nowym lekarzem, wysyłam mu e-mailem umowę z informacją: proszę przeczytać, zapoznać się. Gdyby pan lub pani miała, miał jakieś pytania, to proszę napisać. Bardzo chętnie odpowiem. Dlaczego tak robię? Robię tak dlatego, ponieważ wiem, że napisałem klarowną i uczciwą umowę i na każde pytanie mogę merytorycznie odpowiedzieć. Nie bójcie się więc prosić o umowę, o to, że chcecie ją przeczytać w domu. Macie do tego prawo. Nie podpisujcie umów w pośpiechu.